27 maja. Jeruzalem, Księga Życia. Od chwili wstąpienia w życie monastyczne przeżywaj zdecydowane oderwanie się. Podnieś kotwicę. Zostaw twe notesy z adresami, odłóż telefon. Najpierw w Bogu odnajdź twych rodziców, przyjaciół i znajomych. Wierz głęboko w tajemnicę obcowania świętych. Bóg jest mocniejszy niż twe własne siły i jeśli wszystko porzucisz i opuścisz dla Niego, otrzymasz stokroć więcej już w tym życiu, a w sercu Boga będziesz przyjmował i rozdzielał wszystkim prawdziwe skarby życia wiecznego. Każdego popołudnia za wszelką cenę strzeż twego czasu, najcenniejszego ze wszystkich, na lectio divina. Jest to dla ciebie, zwłaszcza w życiu miejskim, sprawa istotna i życiowej wagi. Wyklucz w tym czasie wielkie wizyty. Nie wychodź na zewnątrz żadną wizytą bez uprzedniej rozmowy z przeorem, aby wraz z nim lepiej móc rozeznać, czy pożyteczne jest, byś ją złożył, czy też lepiej będzie, gdy jej zaniechasz.